Sportowa adrenalina i nieustający warkot silników. W Grodkowie odbyły się Mistrzostwa Strefy Polski Zachodniej w Motocrossie.
Są to zawody motocyklowe, które odbywają się na zamkniętym torze i są najeżone przeszkodami. Najpierw jest trening dowolny, to jest zawodnicy zapoznają się z torem. Następnie jest pięć minut trening zapoznawczy, następnie jest dziesięć minut treningu czasowego i na podstawie czasu, który najlepszy zawodnik zdobędzie, tak wjeżdżają na maszynę startową.
Wielu zawodnikom miłość do motoryzacji towarzyszy od zawsze.
Od kolegów w sumie się zaraziłem tym, e, tym sportem i szczerze mówiąc zawsze to było takim moim marzeniem, żeby kupić ten motocykl i zacząć startować. No i <laughs> teraz mam, startuję, po kontuzji co prawda po długiej przerwie, ale, ale próbuję się odnaleźć, <laughs> także, także no, jest, jest okej.
Moja pasja motoryzacyjna wzięła się po moim tacie. Kiedyś mój tata uprawiał żużel, a ja poszłem w motocross i, i tak do tej pory od osiemdziesiątego roku bawię się w te wyścigi motocrossowe. Chyba do emerytury będę jeździł.
Zawody motocrossowe jednak to nie tylko sport skierowany wyłącznie do mężczyzn.
Jak to się zaczęło? Eee, w sumie to no, za- no, jeździłam z rodzicami, bo tato jeszcze wcześniej jeździł i jeździłam razem z nimi, siedziałam, oglądałam i zaczęłam ich męczyć, że, że chcę, że chcę i w końcu, w końcu się udało.
Na torze motocrossowym zebrało się wielu mieszkańców Grodkowa i okolic, ale także bliscy zawodników, którzy dopingowali zmagania sportowców.
To chyba u nas tak w rodzinie od jakiegoś czasu. Zawsze się żużlem interesowaliśmy, jeździliśmy bardzo długo na żużel i tak potem gdzieś przez ten właśnie żużel trafiliśmy do trenera w Głogowie, do Pawła Sturomskiego. Tam trochę syn popróbował, potrenował i następnie kupiliśmy mu motor, sprzęt. Zaczął jeździć na pitbike'ach, jeździł w klubie Pitbike pięćdziesiąt jeden, tam pojeździł sezon. No i potem się przesiadł na K T M a, no i tak został teraz motocross i, i myślę, że tak już będzie.
Zwycięzcy, którzy stanęli na podium, otrzymali puchary oraz nagrody pieniężne.